Po pierwsze, jak założyliśmy uczelnię. W 90 roku ubiegłego stulecia nowa ustawa o szkolnictwie wyższym zlikwidowała monopol państwa, umożliwiając realizację prywatnych, niepaństwowych inicjatyw edukacyjnych. W 92 roku, w trzecim roku transformacji ustrojowej, pojawiła się gwałtowna, ale zupełnie zrozumiała potrzeba uzupełnienia wykształcenia nauczycieli. Do dziś wypromowaliśmy ponad 16 tysięcy magistrów i ponad 32 tysiące licencjatów. Nasi absolwenci spotykani są w całej Polsce, a także w różnych krajach Europy. Po 20 latach od utworzenia uczelni musimy sobie postawić pytanie, w imię jakich wartości chcemy dalej zmieniać ludzi i nasz świat. Janusz Korczak i jego dzieci przypominają nam dziś, po co pedagog ma humanizować gospodarkę rynkową. Aktualność jego przesłania skłania nas do wyraźnego zaakcentowania tego symbolu jako patrona w nazwie uczelni. Korczak to symbol pedagogiki alternatywnej. To prekursor humanistycznej zmiany. Śmiem twierdzić nawet, że jest on także polskim prekursorem praktykowania personalizmu, kierunku filozoficznego stawiającego na godność osoby ludzkiej i jej autonomię. Dlatego w postaci Janusza Korczaka odczytujemy wspólnie z założycielem Towarzystwa Wiedzy Powszechnej możliwość nowego pozycjonowania uczelni dzięki patronowi, którego niekwestionowany dorobek i autorytet powinien stanowić zaczyn dla pedagogiki alternatywnej, wyróżniającej nas w kształceniu humanistów. Ta wspólna inicjatywa sprawia, że możemy mówić o Wyższej Szkole Pedagogicznej im. Janusza Korczaka w procedowaniu. To procedowanie powinno się skończyć w maju tego roku.
Chcę jasno i wyraźnie poinformować Państwa, że Towarzystwo Wiedzy Powszechnej po wielu dyskusjach z wielką radością, wielką satysfakcją przyjęło tę inicjatywę władz uczelni, by szkoła nosiła imię Janusza Korczaka.
Jeśli chodzi o Korczaka, Korczak był dla mnie kimś bardzo ważnym od dzieciństwa, dlatego że mój ojciec jako dziecko miał 8 lat, jak to opisuje to w jednej z książek Igor Newerly, i też jego syn Abramow też opisuje tę historię mojego ojca jako młodego człowieka bardzo. Zgłosił się do małego przeglądu. No i wtedy zetknął się, zaprzyjaźnił się z Newerlym i zetknął się również z Korczakiem, którego darzył ogromną estymą.
Także w moim dzieciństwie, mój ojciec zmarł, kiedy miałam 13 lat, ale w moim dzieciństwie ojciec nigdy nie opowiadał mi o sobie, nie opowiadał mi o swoich rodzicach. Natomiast o Korczaku mi mówił często, również Neverly nas odwiedzał w moim dzieciństwie. Także Korczak właściwie funkcjonował w mojej świadomości jako taki rodzaj wzoru i jednocześnie kogoś bardzo bliskiego, właściwie kogoś z rodziny. No i jako dziecko też czytałam bardzo dużo i odkryłam książki Korczaka i te dla dzieci ewidentnie, takie jak Król Maciuś I na Bezludnej Wyspie, potem Kajtusia Czarodzieja trochę później, bo on wyszedł troszeczkę później, ale również te kolonijne historie z polskich kolonii i z żydowskich kolonii, Bankructwo Małego Jacka, a potem Dziecko salonu i te rzeczy, które już były dla dorosłych. I do dzisiaj uważam, że niezależnie od rewolucyjnych pedagogicznych teorii i niezależnie od życia Korczaka i świadectwa, jakie dał swoim życiem i swoją postawą i swoimi poglądami, to był on wielkim pisarzem.